Witam, witam, ja jestem Mike, a to jest już 29 odcinek serii SingelCraft. Myślę, że się stęskniliście po tej bodajże 7-dniowej przerwie, bo ten odcinek nagrywam w niedzielę, za 4 minutki będzie 20. I stwierdziłem, że nagram dla was kolejny odcinek z tej serii, gdyż dawno go nie było, a to dlatego nie było odcinku, bo miałem po prostu dużo nauki, którą musiałem zrobić. Ale odcinki już będą i jak pod tym filmem zostawicie 11 łapek w górę, film pojawi się w najbliższym czasie, jakim będę mógł po prostu nagrać dla was film. A na dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym oto portalem. Powstanie tu dość mały projekt i jeszcze na wstępie powiem tylko tyle, że nie jest on ściągnięty w żaden sposób od żadnego youtubera, bo znalazłem na grupie na Facebooku, na której jestem, całkiem fajnego posta właśnie z takim obudowanym portalem, tylko że on był zdecydowanie mniejszy. A ja wpadłem na pomysł, jak go przerobić, żeby to po prostu wyglądało ładniej. Także nie zapomnijcie o łapce w górę i ja was zapraszam już wszystkich do oglądania. Jak mogliście zauważyć na wstępie, ten to tutaj portal sobie stworzyłem i wszystko wam zaraz powiem, jak go właśnie tutaj zrobiłem, postawiłem, sparowałem i tak dalej. Tutaj sobie zrobiłem taką górę, na której wybudowałem ten portal. Najpierw zrobiłem portal, potem tę górkę, no ale to mniejsza. To jest oczywiście nasz spawn. Tak mam trochę mało render distance, tak żeby nie lagowało. Jak są takie drobne ścinki. Moment. Nie, powinno być wszystko ok. Tutaj wszystkie góry większe, mniejsze sobie zrównałem. W tamtych skrzynkach mam rzeczy, które mi właściwie zostały już, bo tutaj poszło też dość sporo rzeczy. Bo jest tu jedna taka warstwa. I zaraz wam już, w sumie już wam pokażę, jak to wygląda z... No nie wiem, choćby nawet stąd. Myślę, że jest ok. Jakby co, skrót klawiszowy dzięki tej, żeby tak zatrzymać grę, to jest F3 plus Escape. O ile się nie mylę. Nie, no tak, F3 plus Escape. Escape. No. I jeszcze jedna taka informacja, mam na mikrofonie tutaj filtr zamiast gąbeczki, dlatego napiszcie, czy jakoś lepiej mnie słuchać, bo ta gąbeczka w sumie to nie wiem, czy ona coś dawała, mniejsza o to. Tu chcę wyłożyć sobie ten teren tak mniej więcej dotąd, jak widzicie na kursor działa dobrze, dobrze działa. Dotąd wyłożyć sobie nylium wyszukanym, jak i karmazynowym, którego sobie dość dużo pozbierałem poza odcinkami. Ja wam to sobie pokażę, żeby nie było żadnych wątpliwości. Ten obsydian sobie wydobyłem w dawnej mojej kopalni, w mojej wiosce, bazie tymczasowej, w której się chyba nic nie zmieniło do ostatniego odcinka.
No i tak jak widzicie, mam zużyty kilof oraz też trochę łopatę. Ale to jest wszystko spowodowane tym, że wydobywałem sobie nylium. Wszystko wam pokażę. Jeszcze tu wspomnę, że odcinek ten, który dla was teraz nagrywam, nagrywam po raz drugi. Nie będą pytania, czemu po raz drugi to zniszczyłeś i zbudowałeś jeszcze raz? Nie. Cofnąłem kopię save'a, ponieważ odcinek, który dla was nagrywałem, którego nie opublikuję, bo go już skasowałem, chciałem tu sobie zrobić portal. Jednak okazało się, że mam za mało nylium, więc poszłem na tym odcinku do netheru, żeby sobie tego nylium nazbierać. Prawie zostałem zabity przez Ghasta i przez Plina, czyli tak jakby dwa razy prawie zostałem zabity. Po prostu miałem za mało fajerwerek, nie byłem dobrze przygotowany do odcinka, ale teraz jest już wszystko dobrze. Jeszcze wam tu pokażę tak keepery, statystyki, żebyście widzieli. I tutaj wam jeszcze pokażę itemki. Może tu gdzieś będzie obsydian, to wam pokażę, ile go wydobyłem, tak plus minus. Znaczy plus minus, no 204 sztuki. Tak naprawdę wykopałem na tym świecie lekko ponad stack, a to co widzicie tutaj to jest większość właśnie ze zniszczenia takich portali. Gdyż chciałem sobie portal zrobić tak, żeby ten nie połączył mi się z portalem w wiosce. Z tym, że w wiosce zlikwidowałem sobie portal oraz całe netherowe pomieszczonko. No, jak to próbowałem właśnie też nagrywać, to ten portal mi się zepsuł w ogóle, ten, którego tu widzicie, tylko że on bodajże był tutaj. Ale cofnąłem sobie kopię save'a i tamtego czego już nie ma, o tym zapomnę, bo wy nie macie właściwie o czym zapominać, no bo nie widzieliście nawet tego. No, także bierzemy sobie teraz tutaj nasze nylium, których jest troszeczkę. I jest tak, no jest karmazynowe nylium, jest wyszukane, trochę gleby dusz i trochę piasku dusz. Pewnie będą pytania, po co piasek i po co gleba dusz? Chcę zrobić jakby taką wbitą w ten portal taką wysepkę, w której będzie po prostu bazalt spływał w dół. Myślę też, że to się będzie całkiem spoko prezentować. I tutaj właśnie będzie taki biom tego, jak to się mówi, Doliny dusz bodajże. Może trochę niebieskiego lasu uda mi się gdzieś tutaj na boku wepchnąć. Myślę, że to będzie też spoko wyglądało. Cały portal ogólnie będzie obrośnięty drzewami oraz właśnie tą wyspą, którą już wcześniej wspominałem, i myślę, że to się naprawdę może wyglądać, że to naprawdę może wyglądać świetnie. Także ja już tutaj przechodzę do budowy. Chyba wszystko z takich ważniejszych rzeczy. No jeszcze łuk sobie naprawiłem, tak? I tu jeszcze mam w ogóle trochę obsydianu. Tu są jakieś netherowe śmieci, jak sobie wydobywałem nylium, to było jakieś 2-3 godzinki temu. Stwierdziłem, że przyjdę sobie tutaj, siądę, nagram ten odcinek, bo dawno go nie było, a wbiliście 11 łapek w górę pod ostatnim filmem. I jeszcze chcę z tego miejsca tutaj podziękować, zanim zaczniemy.
Za 41 łapek w górę oraz, o ile się nie mylę, ponad 250 wyświetleń pod przeglądem snapshota 20W13A. Ludziska, jesteście wielcy. No i to jest naprawdę niemała liczba, ponad 250 wyświetleń oraz 41 łapek w górę. Zasypaliście mnie też różnymi komentarzami i dziękuję z tego miejsca właśnie tutaj za wszystkie ciekawe komentarze typu, żebym zmienił muzyczkę, dobra, do tego się zastosuję, tak? Żebym tam coś poprawił, żeby nie lagowało. Tak szczerze wam powiedziawszy, nie mam pojęcia, czemu tam lagowało. Ale myślę, że na tym odcinku nie będzie lagowało. Za dużo tego lagowało, co? Dobra, także ja sobie w ogóle gram na najnowszym snapshocie, snapshocie 13... Chciałbym. 13b wyszła wersja poprawkowa. Ale jednak jak zginiecie na tym snapshocie, nie będziecie mieli ustawionego spawn pointu, to o ile się nie mylę, czy to jeszcze działa na 13b, na 13a to tak działało. Jak zginąłem, nie miałem ustawionego spawn pointu, respiłem się na spawnie, no to naturalnie po prostu nie mogłem nic zniszczyć, nie wiadomo czemu. Świat był po prostu do kosza. To działało kiedyś. Czy dalej to tak działa? Nie wiem, szczerze. I może wam też pokażę, jak się właśnie wybrałem do... Czy tam może jakieś screeny, albo faktycznie się zaraz przelecimy tam, to wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Ale chcę sobie położyć na razie nylium. Czerwony nylium, tak. Dobra. I to myślę będzie się tak ciągło, aż w sumie to niepotrzebnie byłem. Myślę, że to się będzie tak dotąd ciągło. Jak tu już będzie w ziemi. Albo w sumie nie, zrobię tak, że dotąd i już tutaj będziemy mogli robić w ziemi. Myślę, że to będzie wyglądało całkiem ciekawie. I no właśnie, nie będziecie myśleli, że zgapiłem to sobie od Timiego, no ale na wstępie mówiłem, ale się powtórzę, że znalazłem na Facebooku, na grupie, której jestem, jeszcze przynajmniej, czas nagrywania tego odcinka. Jak dobry jest toporek ze smite'em, no. Na czas nagrywania tego odcinka jestem właśnie w pewnej grupie, na której został opublikowany <clears throat> całkiem fajny właśnie post związany z portalem. Tylko że gościu zbudował sobie portal na małą skalę, czyli taki malutki portal, dosłownie taki standardowy, bodajże tam jest 4 na 6? Nie, 4 na 5. Nie wiem nawet, chyba 4 na 5, tak? 4 na 5. Taki najmniejszy możliwy portal. Ale on go sobie obudował tak, w sumie, no, nie wiem czy nawet tak może, czy ładnie, ale mi się to bardzo spodobało i stwierdziłem, że wezmę sobie coś takiego tutaj do mojego projektu na świecie. Prawda, jak już mówiłem, będzie zdecydowanie większe, bo zajmie mi to aż tutaj taką połać terenu. Bo to ma polegać na tym, że właśnie ja sobie tu jestem, jakby ten portal tu wychodzi takie skażenie na to wszystko, o ile to można w ogóle skażeniem nazwać, ale wiecie, myślę, o co mi chodzi. I oto tutaj właśnie chodzi. Chcę, żeby to się naprawdę tutaj spoczko wszystko prezentowało. A jak mi to wyjdzie, no nie wiem. Trzymajcie za mnie kciuki, ja to sobie myślę. Buduję jeszcze dobre, no 15-20 minut. Bo nie chcę, żeby ten odcinek był długi i ja go nie mam czasu, żeby go nagrywać długo, gdyż no... Chcę w ogóle zacząć nową serię z serwera. Serwera, na którym gram sobie ze znajomym jednym na razie tylko. Myślę, że kiedyś nawet zrobię jakiś konkursik, żeby się na taki serwer dostać. Ale to kiedyś. Jak stwierdzę właśnie z tą osobą, którą gram, że można coś takiego zrobić, no to zrobimy coś takiego. Ja tą osobę dodam do whitelisty. Dam jej naturalnie IP. No i, ale to kiedyś. Myślę, że czasem zrobimy coś takiego, bo jest tam nas dwójka tylko. Chciałbym, żeby było nas więcej. Z tym, że na pewno wymagania, jakie będzie musiał spełnić taki ktoś, kto się zgłasza do gry, będzie musiał mieć tak: Minecrafta Premium, Premium, jak to ładnie powiedziane, mniejsza, Minecrafta Premium, tak, no tam jakiś tam wiek, tam nie wiem jeszcze jaki, nie ustaliłem tego, bo mówię, to jest świeży pomysł, niedawno mi do głowy wpadł. Na pewno będzie musiał też, no nie wiem, tam mieć Messengera, żeby się z nim móc jakoś kontaktować. Ale myślę, że o wszystkim was poinformuję za niedługo na odcinku. I w ogóle też chcę nagrać farmy, Minecraft farmy. Tylko że problem jest. Nie wiem, czy mi się opłaca nagrywać teraz farmy, jak nagram teraz farmę na 1.16, to za niedługo mogą one przestać być aktualne. Znaczy mi bardzo, bardzo zależy, żeby one były aktualne. A jak no przestaną być aktualne za 2-3 miesiące, no to co ja mam tu nagrywać, no. W ogóle też wyłączyłem sobie cząsteczki przed nagraniem odcinka. Bo ten portal nie wydziela tych cząsteczek i nie laguje tak jak wcześniej. Ale myślę, że uda mi się na dzisiejszym odcinku już skończyć ten oto tutaj projekt. Naprawdę tutaj fajnie to się zaczyna już prezentować. Co prawda włożyłem dopiero kawałeczek nylium. Ale zaraz tutaj pójdzie jeszcze oczywiście naturalnie gleba dusz. Powstanie tu też oczywiście niebieski ogień, jakieś skamieliny. Dobra, także ja się tu kimnę.
Dobra. No i napiszcie, czy lepiej mnie słychać. Czy podoba wam się taki projekt. W ogóle możecie pisać komentarze, gdyż naprawdę lubię sobie poczytać. Pod przeglądem miałem dość dużo czytania. Większość osobom zdarzyło się tak, że dałem serduszka, ale tam bodajże jednej czy dwóch osobom komentarze usunąłem, ale to mniejsze, no wiecie. Każdy ma swoje zdanie i jak ma, to niech sobie może napisać swoje zdanie, bo do tego nic nie mam. Ale byleby to nie obrażało kogoś innego, tak. Że ja się zabieram tutaj do roboty. Po tych 11 minutach, co prawda tu będzie jeszcze plus wstęp trzeba liczyć i intro. O, tak muszę też wybrać intro, takie wrzucać do filmów. Zrobię. Mogłem to zrobić na początku tego odcinka, no ale niestety nie zrobiłem, a nie chce mi się już wstępu zmieniać. Dlatego na intro myślę, jakie wybrać zrobię na początku przyszłego odcinka. Że ja się zabieram do roboty i widzimy się już tutaj za chwilę, jak to wszystko będzie, myślę, ładnie wyłożone nylium. Oraz pewnie też skoczę do bazy po jakieś roślinności oraz po inne rzeczy, które mogą mi się tutaj przydać. Także trzymajcie za mnie kciuki i usłyszymy się za chwilę. Dobrze, tak jak możecie zauważyć, już coś się tutaj zmieniło. No, wyłożyłem to sobie całe nylium oraz glebą dusz. Tyle, że mam już tego nylium tak mało, że już go nie wyłożę tutaj na dircie, a szkoda, ale stwierdziłem, że już nie mam czasu, żeby to zbierać, bo no, chcę ten odcinek wrzucić wam jeszcze w poniedziałek, dlatego no muszę się streszczać. Poza tym jeszcze chciałbym sobie pograć właśnie na serwerku i te parę rzeczy tu na singlu przygotować, kto wie, może na następne odcinki. A tutaj wysepka wyszła mi po prostu mega. Moim zdaniem jest świetna. Tu z niej oczywiście naturalnie spływa basalt, tak jak wam mówiłem. I tu jest biom Soul Sand Valley, jest Crimson Forest i tutaj mamy Forest, to się chyba tak nazywa? Ja się nie mylę? No. Udało mi się tu upchnąć tę właśnie strefę i tutaj będą sobie takie wielkie grzyby rosły gdzieniegdzie do góry. Tutaj w tym miejscu tak samo. I tutaj jeszcze zrobię takie, dotąd będzie nylium, tu już będzie takie, wiecie, wyginane, że się tak wbiło w teren. No, myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Coś takiego jak jest tutaj. Tylko że to był dirt w tym przypadku tutaj, a to by był właśnie ten nylium. No. Mam już tutaj dużo rzeczy ogarnięte. Teraz tylko właściwie dekoracja, jakieś drzewka trzeba tu zasadzać. Będzie się to prezentowało świetnie. Już się prezentuje tak świetnie, że myślałem sobie tak dosłownie, teraz sobie pomyślałem, że co tu w sumie cokolwiek dodawać, ale nie. Musi to być wszystko ładnie wykończone, bo na razie to jest takie, to przyniosłem w ogóle wszystko z bazy, czyli szukane grzybki, Crimsonowe grzybki, liany, jakieś korzonki i tak dalej. Zatem to sobie teraz wszystko wezmę. Mam też trochę mączki kostnej oraz bloków kości. Pewnie teraz co ci bloki kości? Bloki kości występują naturalnie na biomie Soul Sand Valley, dlatego Valley, a to można. Szkoda, że o tym w ogóle na przeglądzie nie wspomniałem, no ale już trudno. To teraz robimy w craftingu, a nie w piecu. Wiem, co im odwaliło, że na jednym snapshocie było w piecu, ale no, to już trudno. Jakoś to przeżyłem. Pyk, sobie schowam tutaj. I teraz sobie zrobię trochę mączki kostnej, aby sobie tu powyrastać grzybki. Także ja tu jeszcze myślę spędzę, jest dobre, bo już jest 20:30. No i jeszcze mi chwilę czasu zajmie, zanim tutaj sobie wszystko ogarnę do końca. Ale trzymajcie tam mnie kciuki, bo już naprawdę zrobiłem dużo. I jeszcze wam tutaj jeszcze tylko przybliżę statystyki wykopanych sobie tutaj nylium. O ile tak owe się tu pokażą jest. Tutaj mam 835 sztuk, jak widzicie. Tutaj mam 635. Ale to znowu nie są jakieś tam wyniki super. Dopiero jak sobie zacznę robić sztuczny nether w mojej bazie, wtedy będę miał to zdecydowanie więcej. Ale zanim ja zacznę robić sobie sztuczny nether w mojej głównej bazie, to jeszcze na pewno trochę czasu minie. Także w tym miejscu, jest tak w portalu bardziej, czy jeden blok odstępu? Nie, zrobię w tym miejscu. Najwyżej zniszczę. Bo dobra, może nie tak, ale tak. Tu sobie posadzię właśnie pierwszego takiego grzybka, bo on mi tu wyrósł sobie do góry. Dobra, stanę sobie teraz na portalu. Zniszczę te parę bloczków. I najchętniej to bym się gdzieś tutaj... Zmieszczę się tu, zmieszczę się tu, dobra. Teraz sobie to posadzę. I tutaj. Dobra, tego, że mnie przewidział, jak to się będzie prezentować, co? Biednie strasznie, nie. Ale z tego, że mamy gdzieś motykę, o, ile sobie taką ową wziąłem tutaj w ogóle. Bo bym sobie zamienił na blok tego. Nie nylium, tylko na blok ach, tak, brodawek, no. Na blok tych logów takich z tego drewna. Dobra, trzymajcie do mnie kciuki, ja tu popracuję, bo na razie to wygląda, no, za małe to, za mało korzeni. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj mam swoją motyczkę. A, muszę po motyczkę udać się do wioski. Dobra, nic, usłyszymy się za chwilę. Myślę już na zakończeniu tego odcinka i zaprezentuję wam tu wszystko. No bo nie chcę tego robić, wiecie, wszystkiego bez cięć, bo to by trwało pewnie z 40-50 minut, jak nic. Jakbym odcinek zaczął tak, no to już by trwał z 40 minut, jakbym tak cały czas nagrywał. A tak to będzie trwało wtedy 20, 15, więc myślę, że będzie ok. Także trzymajcie za mnie kciuki i widzimy się za chwilę.
Za 4 minutki wbije 21. Godzina oczywiście. A mi udało się zrobić coś takiego. <clears throat> Wygląda to całkiem spoko. Prezentuje się po prostu mega. Mi się bardzo podoba. Ocencie to sami w komentarzach. Ale to jest po prostu coś pięknego. Każdy kawałek każdego biomu. Jeszcze tutaj tylko dojdzie, wiecie, to Nylium, gleba, czy tam piasek dusz i to niebieskie Nylium. Żeby to wyglądało, wiecie, no, w taki tutaj sposób. To mi się nie chciało ręcznie tego zasadzać, więc zrobiłem to mączką kostną. Jest to trochę jednak gęsto. Ale to jeszcze dużo szlifu to wymaga, bo ja chciałem na dzisiejszym odcinku sobie to zrobić, a poza odcinkami sobie to myślę jakoś ładnie tutaj detalinguję, czy tam wykończę. Niebieską strefę, że tak powiem, ostatecznie zrobiłem sobie tutaj. No to myślę, spoko są te Vines, te... To jesteś, nie pamiętam jak to się mówiło. Te wyginane takie pącza, się chyba tak nazywa. No. Tutaj dodam sobie skamielinki z bazaltu, już mogliście zobaczyć. Trochę czerwonej roślinności, która też tu występuje. A jeszcze tu jest właśnie ta góra. Pyk, dobra, zejdźmy sobie tutaj. Zrobiłem tu sobie takie mniejsze skamielinki, jakieś tam właśnie niebieski ogień. I co ciekawe, czy co ciekawe właściwie, jak oglądacie przegląd snapshotów, to wiecie. Na ostatnim przeglądzie snapshota, z tego co się nie mylę, a pewnie się mylę, zostało dodane, właściwie to w 12a zostało dodane coś takiego, że ogień pali się wiecznie na Soul Sandzie, czyli na piasku dusz. I to mi się fajnie tu całkiem wpasowuje, bo bym miał tutaj ogień niebieski, a tu bym go nie miał. A tak to jest wszędzie. Ogólnie projekt spawnu wyszedł mi naprawdę, znaczy spawnu, co ja mówię, projekt portalu na razie. Wyszedł mi całkiem ok. Nie wiem, w jakim klimacie mam zrobić cały spawn. Netherowego nie zrobię, nie chcę odgapiać od pewnego youtubera. Dlatego nie chcę tego robić. Nie zrobię tu na pewno netherowego całego spawnu, możecie być spokojni. Ale na pewno dojdzie do takiej rzeczy jak farma żelaza. Kto wie, może w klimacie netherowym, tylko że taka... To będzie taki słup netheru, z którego będę... To będzie może takie drzewo, coś na zasadzie drzewa. Właśnie takiego próbuję zrobić. Ale no nie wiem, jak to wszystko będzie dalej. No najważniejszy projekt, który był na dzisiejszy odcinek, jest przed mnie ok. I jeszcze bym wam pokazał tylko coś, co się tu zmieniło. Czyli, że gdzie mnie przeteleportuje ten portal. Pewnie też jesteście ciekawi i już wam to mówię, tylko że muszę sobie znaleźć moje to dokładnie. Bo tam są pigliny, się respią. Nie chcę, żebym został zaatakowany przez takie pigliny, no bo nie chcę mi się z nimi teraz walczyć, a poza tym złoty miecz zadaje naprawdę sporo obrażeń.
O, jakieś śmieci mi się tu w ogóle przepętlają do ekwipunku, no nic. Tu jest mój portal. Tak. To sobie pozwolę tutaj wyrzucić. Tu się idzie taką ścieżką. I dokładnie w tym miejscu był mój portal do wioski. Tym, że ja go sobie tutaj zlikwidowałem. No, pewnie się też spytacie w ogóle, jak ja sobie sparowałem te portale, że jeden jest tutaj. W ogóle może sobie trochę zwiększę render distance. Jeden jest tutaj, był tutaj, a teraz mam tutaj. No to to proste. Postawiłem sobie tak mniej więcej na środku portalu, stanąłem sobie tego, który jest w normalnym świecie. Na spawnie oczywiście. Dzieliłem sobie te kratki przez 8. Bo jak wiecie, ta kratka w normalnym świecie, 8 kratek, nie, inaczej. 8 kratek w netherze. Tak? Nie, źle mówię. Jedna kratka w netherze to 8 kratek w normalnym świecie, dlatego w netherze się naprawdę opłaca tu podróżować w ogóle. To są te kwenty, dlatego nie chciałem się z nim bić, dlatego mam złoty hełmik. Jak mnie czasem zaatakują, nawet jak im nic nie zrobię, nie wiem, czy jest zbagowane, czy jakiś błąd, czy coś. W tamtą stronę mam ten nowy nether, gdzie właśnie sobie wydobywałem. Wydobywałem to nylium. Tyle, że wam to, nie wiem, może gdzieś na screenach, jak będzie mi się chciało, to zrobię. I wam to teraz zaprezentuję na ekranie. Tam za chwilę, no nie wiem. W każdym razie ja tu gram w 100% uczciwie i myślę, że już na początek tego filmu może się pojawić jakaś tam wstawka, że gram tu w 100% uczciwie i jest to czysty survival i tak dalej. No bo wiadomo, jak wiecie albo nie wiecie, na polskim YouTube jest bardzo mało takiego czystego survivalu, którego ja bardzo przynajmniej lubię. No bo nie oszukujmy się, ale taki survival jak sobie cheatujemy i włączamy, już wam pokażę, to LAN, o, i potem to trzeba na on, potem start, żeby wystartował w LAN. No i wtedy odpalają się cheaty. Moim zdaniem jakby się coś takiego nakliknie, świat trzeba usunąć. Ja bym przynajmniej czym prędzej usunął ten świat i zaczął grę na nowym świecie, no gdyż się brzydzę cheatów i takich rzeczy bym na pewno nie zrobił, ale gdyby wystąpiła taka sytuacja, no to niestety musiałbym się z tym światem pożegnać, ale nie będę tego robić. Oczywiście też różne modyfikacje są jakieś tam cheaty, w sensie chodzi mi takie, że jakieś w plikach, że nie wiem, rozjaśnię sobie grę, żeby była jasna. A wtedy będzie wszystko widać tak jak na Night Vision, to jest cheatem. Co tam jeszcze? No nie wiem, jakbym sobie sprawdził kordy jakiegoś na kreatywnym jakiejś posiadłości, przypuśćmy lesie posiadłości, co nie? I bym się tam, no, udał po prostu po tych kordach bez żadnej mapy, bez niczego, to też jest cheat. Dlatego wiecie, że ja tu gram w 100% uczciwie i ja to wam gwarantuję, obiecuję, co tam jeszcze sobie możecie powiedzieć. I ten nether sztuczny wyszedł mi nawet ok. Jestem z niego bardzo, nawet ok, to mało powiedziane, jestem z niego bardzo, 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 bardzo zadowolony.
No bo co by tu nie mówić, jest piękny, naprawdę jest ładny, podoba mi się. Ocencie go w komentarzach. A ja wam już nie zabieram więcej czasu. Nie zapomnijcie o łapce w górę, gdyż... Moment. 11 łapek w górę pod tym filmem to znak, że chcecie więcej filmów i następny film pojawi się wtedy, kiedy będę miał go czas nagrać. Niestety nie mogę wam tu obiecać na 100%, że pojawi się on w czwartek, w piątek, w środę, we wtorek albo w jakikolwiek inny dzień. Bo no, tak jak wiecie, mówiłem już na wstępie, jest, że tak powiem, mam naukę trochę, tej nauki jest, egzamin próbny będzie bodajże pisany w poniedziałek, wtorek, środa z każdego przedmiotu, dlatego no muszę się tutaj streszczać i nie mogę aż znowu tyle sobie pozwalać, żeby aż tyle nagrywać. Ale ja byłem Mike, to był już 29 odcinek z serii SingelCraft. Nie zapomnijcie o łapce w górę, gdyż dużo łapek w górę to dużo filmów, przynajmniej tyle, na ile będzie mnie stać, chodzi mi o czas. Mówiłem to już. Ja byłem Mike, to był 29 odcinek z serii SingelCraft, na którym zbudowaliśmy sobie ten oto piękny, sztuczny, malutki, bo malutki nether. On wymaga jeszcze wielu szlifów, ale tym się zajmę sam na spokojnie. Także ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!